Hej, jeżeli myślicie, że remonty to bułka z masłem, to wam powiem, że nie. Jeżeli myślicie, że nie jest to proste, macie rację. Nie jest. W tej chwili jesteśmy na naszym remoncie. Tutaj wszystko przebiega na razie całkiem gładko. Poza tym, że w pierwszym dniu zalaliśmy sąsiada, na szczęście nieznacznie. Okazało się, że rury, które były zamontowane, nie miały uszczelek tam, gdzie powinny być. Rury, które notabene usuwaliśmy. Więc faktycznie nie jest łatwe prowadzenie remontów, niełatwo o dobrą ekipę, a samo szacowanie kosztów to jest wielkie wyzwanie. Dlatego często ludzie wolą kupić od nas mieszkanie, które jest zrobione tip-top i nie mieć żadnych problemów. My zlecamy i nadzorujemy remonty od wielu lat, a mimo wszystko nadal zawsze jest to dla nas wyzwanie. Tutaj widać, jak to robimy. Staramy się, aby każdy remont był jak najlepszy. Tym razem remontujemy mieszkanie, które u nas zostanie i które będziemy wynajmować. Polecam wszystkim mieszkania, które od czasu do czasu wystawiamy do sprzedaży na rynku.